Fulda wisząca miska WC Vortex Rimless w kolorze białym i wymiarach 36 na 52,5 cm. To nie jest zwykła toaleta. To jest rewolucja w świecie higieny i designu. Zwróć uwagę na to, co czyni ją wyjątkową. Vortex Rimless to rewolucyjny sposób spłukiwania bezkołnierzowego. Podczas spłukiwania woda wypływa z jedynego otworu w tylnej części misy, tworząc wir wodny, który skutecznie spłukuje wnętrze ceramiki. Ta technologia jest nie tylko efektowna, ale także zapobiega osadzaniu się brudu. Brak kołnierza ułatwia utrzymanie misy WC w czystości. Fulda wisząca miska WC Vortex Rimless. Toaleta, która łączy w sobie elegancję, innowacyjność i funkcjonalność. Zainspiruj się, odwiedź nasz sklep internetowy, gdzie znajdziesz szeroką gamę armatury łazienkowej, która spełni Twoje oczekiwania zarówno pod względem funkcjonalności, jak i estetyki. Oferujemy produkty najwyższej jakości, które łączą innowacyjne technologie z eleganckim wyglądem. Zapraszamy do sklepu internetowego alearmatura.pl.